Witajcie kochani, na pewno zauważyliście w ostatnio, że w internecie dużo piszemy o Jesper Nielsen, dlatego wchodzę dla Was z tą wiadomością osobiście, z tym filmikiem, ażebyście się przekonały, jakie to jest coś cudownego, bo niestety są ludzie w internecie, którzy są na tyle nie do mm, uczeni, <laughs> dokładnie powiedziała, nie chcę nikogo obrażać, ale moje współpracowicielki są często głupio zaczepiane, że oszustki są, że z branży jubilerskiej i tak dalej, i tak dalej. Chcę Wam powiedzieć, to jest wszystko prawda. Jesper Nielsen, Amazing Biżuteria, sprawdźcie w Google, wchodzi na rynek internetowy. My jesteśmy prawnie ulegalizowani do rozpowszechniania tego i do zatrudniania nowych dziewczyn. I to nie jest żadna piramidka nielegalna, czy to jakieś bzdury, majery, co tutaj ludzie wypisują. My jesteśmy legalnym, bardzo dobrym, znanym na całym świecie tworzycielem biżuterii, także jeżeli tacy ludzie jak Jennifer Lopez z nami pracują, czy yy, po prostu mamy sklepy w najdroższych regionach na całym świecie, taka firma nie może sobie na coś nielegalnego pozwolić, także wszystko, co tutaj robimy, co prosperujemy, jest legalne, jest zapisane we wszystkich rejestrach, do tego jesteśmy uprawnione do rozpowszechniania. Jeżeli masz ochotę się do nas dołączyć, szukasz pracy, gdzie co miesiąc dostaniesz przelew na konto, przy tym czasie, ile możesz zainwestować, dorobić sobie coś, czy po prostu też masz chęć na pracę bez żadnych umowień, bez żadnego ty musisz, ty to trzeba. Zagłoś się do nas albo do moich dziewczyn, które też codziennie zapraszają do współpracy, bo dopiero jest to projekt nowy, firma jest znana i wchodzi tylko teraz na internet. Przez koronę zmieniamy po prostu styl działania, bo widzimy, że internet nie umiera, życie na drogach, życie w mieście, życie w pasażach umiera, a w internecie można wszystko lepiej nabyć i to jest nasza przyszłość. I kto chce się do nas dołączyć, zapraszam serdecznie do cudownej współpracy przy biżuterii srebrnej. Ja zawsze mówię, że my Polki jesteśmy lepsze sroki, dlatego założyłam to wszystko, chociaż jest po niemiecku, tłumaczę wszystkim Polakom, także macie super ode mnie support, super ode mnie pomoc, żeby się włączyć do działalności niesamowitej w Niemczech. Także zapraszam serdecznie wszystkich rodaków, paniów, pań i panów. Ja przepraszam, bo już dwadzieścia osiem lat w Niemczech mieszkam, to mi to czasami takie wstawki niemieckie wchodzą. Tak samo mężczyźni są wi- e, e, serdecznie witani. Mamy też biżuterię dla mężczyzn. Mamy super projekty samochodowe. Dlatego piszcie do mnie, dowiadujcie się, piszcie do moich dziewczyn. To jest wszystko legalne, wszystko jest rejestrowane, podatki są wszystkie płacone i nie ma żadnego oszustwa. To jest cudowna firma, która właśnie wchodzi teraz na rynek. Serdecznie zapraszam Was do współpracy.